Idziemy na spotkanie z nową osobą. Zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj. Cześć!
Hej, witam.
<laughs> Cześć, cześć. No co, działamy?
Witam. Działamy.
Witam Was serdecznie w sekcji sportowej. Jest ze mną Zander Hiller. Cześć.
Witam wszystkich.
Złapaliśmy go w Polsce, bo zazwyczaj, powiedz, gdzie mieszkasz?
No, od dłuższego czasu, od jakichś osiemnastu lat mieszkam za granicami, w, w, dokładnie w Anglii, w Walii. Także w, w Capital City jest to bardzo ładne miasto, studenckie, nowoczesne, dużo się dzieje, dużo, dużo ciekawych miejsc. No i rozwijające się, to jest najważniejsze, nie? Także spodobało mi się, no i zasiedziałem się tam już prawie dwadzieścia lat.
To całkiem sporo czasu. Powiedz nam, czym się dokładnie zajmujesz, bo jakby wszyscy widzą na pierwszy rzut oka, że no czymś ciężkim na pewno, ale co dokładnie robisz?
Coś tam, coś tam się potrafi. <laughs> Na co dzień jestem personalnym trenerem, także trenuję ludzi osobiście, także online, no ale pasją moją jest kulturystyka, także zajmuję się tym także od dwudziestu ponad lat. No i,
I w czym siedzisz?
i w tym siedzę, no jak na co dzień i nie zamierzam na razie skończyć.
E, powiedz, jak zaczęła się twoja historia? Czy to było, jak miałeś sześć lat, wymyśliłeś sobie, że będziesz wielkim człowiekiem z wielkimi mięśniami, czy gdzieś miałeś inne marzenia i przerodziło się to później troszeczkę?
Dobrze, tak odpowiem wam tak naprawdę, jak to było.
Dobrze.
Okej. Będąc małym, młodym chłopakiem, pamiętam dzień, w którym siedziałem z ojcem i to było akurat, on oglądał walki boksu. Mike Tyson y, wychodził wtedy do walki do ringu. Mimochodem słyszałem, co się dzieje, nie oglądając tego dokładnie, bo to ojciec oglądał, tak? Ale w pewnym momencie usłyszałem, y, jak go wywoływali y, do ringu, The Heavyweight Champion of the World. Te słowa zahipnotyzowały mnie i to jest prawdziwa historia. Powiedziałem sobie od wtedy, któregoś dnia chcę być wywołany mistrzem wagi ciężkiej. No i tak sobie ubzdurałem, że obojętnie w jakiej dyscyplinie, niekoniecznie w, w boksie, nie? Po prostu takie, chciałem mieć taki tytuł. No i tak długo po prostu zacząłem ćwiczyć, aż że się wkręciłem w kulturystykę. Spodobało mi się to, widziałem dobre rezultaty bardzo szybko. No i z latami coraz wyżej, coraz wyżej, po prostu coraz lepsze rezultaty, aż zacząłem startować. Aż do tego dnia doszło, że w końcu usłyszałem to, no i I tutaj jestem.
Dokładnie. Jesteśmy dzisiaj w miejscu, które też tobie się wiąże z jakimś sentymentem, e, które dobrze znasz, pewnie się troszeczkę zmieniło. Możesz coś o tym opowiedzieć?
Tak. Karierę moją zacząłem w Agrokociewiu, to było, miałem może jakieś szesnaście siedemnaście lat, długi, długi czas temu, u pana Bogdana Wróbla. On wtedy startował, to jest, był pięciokrotnym mistrzem Polski, jeśli pamiętam, I F B B, federacji, bardzo znany kulturysta. No i w tamtym czasie nasz trener. Uczył nas, pokazywał wszystko młodym chłopakom od początku. No i nie wiem, pięć, sześć lat, może siedem y, trenowałem u niego. Przez ten okres się nauczyłem wiele. Nie dość, że od chłopaków sobie wspólnie pomagaliśmy, ale najwięcej od, od pana Bogdana. Tak się zapoczątkowało wszystko, nie? No i tak zakorzenił w nas ten sport, zaraził, że do dzisiaj trenujemy, większość chłopaków przychodzi tutaj na tą siłownię i dalej trenujemy, a to jest już dwadzieścia lat później.
Zaraził. Czy jak przyjechałeś teraz, to znajome twarze spotkałeś?
Tak, oczywiście, za każdym razem.
Dobrze. Powiedz mi, jak długo trwa twoje przygotowanie do startu w takich dużych zawodach?
Zależy, w jakim stopniu wygląda moje ciało przed zawodami, czyli jak długo trwał mój off-sezon, czyli ile tej masy zrobiłem i czy się zatłuściłem, czy się nie zatłuściłem. Zawsze się troszeczkę człowiek zatłuści, czy tej wody retencji nabierze, ale zależy w jakim stopniu, to zależy twój okres właśnie, ile ci zajmie wtedy czas przygotowawczy. Normalnie to jest dwanaście tygodni, tak, i, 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 i jestem gotowy do zawodów.
Jeżeli jesteś w dobrej formie, tak? To masz dwanaście tygodni.
Jeżeli jestem nie za bardzo zatłuszczony, wyglądam w miarę dobrze, czysto, to zależy wszystko od diety. No, w moim przypadku to ja nie dopuszczam do zatłuszczenia okropnego jakiegoś.
Pilnujesz się.
Pilnuję się, to już, to już bardziej jak jest moim stylem życia, aniżeli coś, co mnie, co mnie zmusza na co dzień po prostu do, do tego, do tej dyscypliny.
E, dobrze, a co jest dla ciebie najtrudniejsze? Właśnie ten czas przedstartowy, czy samo to zrzucanie wagi na zawody, e, czy może po starcie, czy w trakcie? Co jest najtrudniejsze?
Czas przedstartowy i całe przygotowanie to jest, to jest, to jest właśnie najlepszy moment. Tam się dużo dzieje, tam jest, tam, to jest ten cały okres, w którym właśnie wizualizujesz sobie tą wygraną na tej scenie, swoich y, przeciwników. Wyobraźnia działa wtedy. Sam się nakręcasz i, i musisz znaleźć sobie tą motywację i, i są lepsze dni i są gorsze dni. I właśnie to czyni wygranego, że się nie poddaje. A wiecie sami dobrze, że nasz umysł to jest najsilniejszy z, z, z tych, nie? Nie wiem, jak to określić teraz szybko, ale może nas zniszczyć, a może nas wyprowadzić na najwyższe laury, tak?
Nasz najlepszy trener.
Nasz najlepszy trener, dokładnie. No i co?
Ja już mam w sobie determinację i tą silną wolę wytrenowaną przez tyle lat przygotowań, że u mnie nie ma, czy mi się chce, czy mi się nie chce, po prostu musi być zrobione.
A ten najcięższy moment wtedy, kiedy następuje?
Po zawodach.
Dlaczego?
Schodzisz ze sceny, nie ma już tej całej atmosfery, już osiągnąłeś, co osiągnąłeś. To jest, szczerze, to to jest na krótki okres. Cieszysz się wygranymi, ale za chwilę już, już nie masz celu. Już szukasz znowu tego celu, już brakuje ci tej całej determinacji, tego. Ja jak nie czuję się zmęczony, że ja ledwo chodzę, to jakby coś było nie tak.
Czyli odpoczynek nie jest wskazany dla ciebie?
Jest jak najbardziej, oczywiście trzeba, żeby musi być i odpoczynek, i ciężka praca, ale, ale jeśli chodzi o umysł, to z, ciało przyzwyczaja się do tych, do tych przesileń umysłowych, do tego zmęczenia, do tego reżimu, do tego, do tej determinacji, tak? Przez cały rok lecisz w tym po prostu, że zwy, zwykasz się na to i potem jak już nie musisz, to dla mnie, dla mnie to jest po prostu coś ciężkiego do zaabsorbowania, zaabsorbowania, że nie muszę, nie muszę wstać, nie muszę cardio iść robić, mogę zjeść co chcę. To jest problem, kiedy nie potrafię się odnaleźć.
To zupełnie inaczej niż zwykli śmiertelnicy, e, aczkolwiek głód startowy jest to jedna z ważniejszych cech, który właśnie dobry sportowiec, mistrz ma, posiada. E, dobrze, mam do ciebie teraz pytanie, jeżeli byśmy złapali chłopaka z ulicy takiego i chcieli doprowadzić go do startu w zawodach, to ile czasu zajęłoby mu to takiej rzetelnej, ciężkiej pracy?
To nie, nie, to zależy znowu od tego, jak on wygląda w danym momencie. Czy jest bardzo chudy, że tak powiem, i trzeba zbudować yy, tkankę mięśniową, czy jest po prostu otłuszczoną osobą i trzeba dużo, dużo zrzucić i pracy włożyć, żeby w ogóle doprowadzić do jakiegoś wyglądu i dopiero zacząć budować, tak? Także to wszystko zależy indywidualnie od osoby. To nie można określić miesiąc, dwa, trzy, czy cztery.
Młody, zdrowy chłopak, licealista, szczupły.
Zależy, jaki ma metabolizm. Jak, ile on zje, czy jak będzie się trzymał diety, tak? Czy będzie robił wszystko na sto procent, czy, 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 nie, czy, czy nie będzie omijał posiłków, czy będzie chodził na treningi, jak będzie się wysypiał, regeneracja. To jest tyle czynników wpływających na to, że całe życie trzeba podporządkować.
Czyli jak my w tym, co mówiłeś, już przemyciłeś troszeczkę predyspozycję do tego sportu. Są osoby, którym będzie to łatwiej przychodziło, niezależnie od budowy jakby aktualnego stanu ym, fizycznego, tego jej kondycji, ale tego, co ma, czy szybciej mu masa...
Genetyka, genetyka wpływa bardzo. Jeśli ktoś jest genetycznie po prostu skonstruowany, że szybciej mu rosną te, te, te mięśnie i się proporcjonalny robi, ma dużo łatwiej, tak?
Ale jest wiele osób, kulturystów, którzy nie mają genetykę, a jednak zajmują lepsze lokaty niż ci z genetyką. Czyli ciężka praca bije po prostu każdy talent i genetykę, ja uważam.
Na głowę, dobrze. No właśnie a propos talentów, a propos ciężkiej pracy, masz wiele osiągnięć. Chciałabym też, żebyś coś popowiedział o tych osiągnięciach, żeby tu państwo też wiedzieli, z kim dokładnie rozmawiamy, ile tytułów jest.
Nie lubię za dużo mówić o sobie, a już w ogóle o moich tytułach, ale troszeczkę uzbierało się tego w, w ciągu tych lat. Um, tak szybko z głowy. Jest, mam wiele pierwszych miejsc z wagi ciężkiej. Zacznijmy od tego, że startuję tylko w federacjach I F B B i N P C Worldwide, czyli bardzo prestiżowych, na przykład Arnold Classic, mister Olympia, tak, czy europejskie, czy Euro, European Championship. No i co? I dla mnie się liczą tytuły i walka między na najwyższym po prostu, z najcięższymi, z najlepszymi. Ja się, ja się nie satysfakcjonuję, że będę mistrzem w jakiejś podrzędnej federacji, gdzie dla mnie to nie znaczy nic. Ja wolę przegrać z najlepszymi, niż wygrać ze, ze średnimi.
Ale robisz sobie takie starty próbne gdzieś na mniejszych zawodach, mniejszych rangach, czy nie? Czy jest...
Nigdy nie robię próbnych, od razu na, na, na głęboką wodę skaczę, bo wtedy wiem, w jakim w szeregu staję. No, dzięki Bogu i, i dzięki, nie wiem, mojej chyba ciężkiej pracy mam ogromne szczęście i zawsze w, na tym podium staję. To już naprawdę rzadko się zdarzyło, żebym nie był, żebym był poza podium, nie? Także mam wiele pierwszych miejsc w federacji I F B B i N P C. Mam pierwsze miejsce, że tak wymieniając parę, e, pierwsze miejsce w European Championship. Jestem mistrzem Arnold Classic, e, dwa razy drugie miejsce na mister Olympia. Um, Open Overall Heavyweight Champion I F B B także w, w Wielkiej Brytanii.
Ciężko zapamiętać, nie dziwię się.
Troszeczkę, to tylko parę jest, tam jest jeszcze dużo więcej, ale za dużo wymieniania.
No, mówiłeś o przeszłości, mówiłeś, jak to się zaczęło, gdzie trenowałeś, z kim, a teraz robisz wszystko sam, czy potrzebujesz kogoś, potrzebujesz wsparcia, trenera, który ci pomaga, ci przygotowuje?
Także to wygląda tak, nawet najlepszy zawodnik ma swojego trenera. E, nie chodzi o to, że nie wie, co ma robić, tylko że w trakcie, przed samymi zawodami twój umysł już bierze cię w takie ciemne strony, że już nie wiesz czasami, ile jest dwa dodać dwa, tak? I trener spojrzy chłodnym okiem na twoją formę, na, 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 twoje, na, tw- na twoje samopoczucie i wie, co wtedy zmienić, czy zaadaptować, żeby ta forma jednak jak najlepsza była, bo umysł potrafi płatać figle już w tak krótkim czasie przed samymi zawodami, w, kompletnie. Z braku węglowodanów, z braku, z, ze zmęczenia i z, i z wycieńczenia organizmu, tak?
Także od paru lat współpracuję z Piotrem Głuchowskim, naszym wielokrotnym mistrzem świata. Jest to świetny trener. Naprawdę nie mogłem sobie wymarzyć lepszego. Jestem bardzo zadowolony z naszej współpracy. Wiele, wiele osiągnięć mogę zawdzięczyć właśnie jemu. I tak naprawdę od początku, kiedy współpracuję z, z Piotrem Głuchowskim, to zacząłem wchodzić jeszcze na wyższe podium. Tak? Coraz wyżej, coraz wyżej i, i, i wierzę w to, że nasza współpraca będzie jeszcze wieloletnia, mamy jeszcze dużo pracy do zrobienia. Nie zamierzam zmieniać i tak jak mówię, to jest najlepszy trener, jakiego mogłem sobie wybrać.
Taka deklaracja troszeczkę tutaj.
No nie, on, on to wie, on to wie.
On to wie, dobrze, to pozdrawiamy serdecznie. Mówiłeś o ciężkiej pracy, ale e, czy jakby technika dla osób, które by chciały rozpocząć sport siłowy, technika w tym jest ważna i ile, jakie, jakie ona ma znaczenie, jeżeli chodzi o zdrowie i o efektywność pracy?
To jest największy błąd właśnie młodego pokolenia. Oni trenują ego, a nie trenują mięśni. Czyli z tego, co ja zauważyłem jako trener i, i na co od razu zwracam uwagę i na przykład moich, y, moich klientów przychodzą, oni chcą pokazać, że on ma siłę, że on dużo podnosi. Zmniejszam mu ciężary od razu do minimum. Najpierw robię rezonans tygodniowy, dwutygodniowy, patrząc, czy nie ma, z lekkimi ciężarami, patrzę, czy nie ma jakiejś e, kontuzji, jak, jak, jak w ogóle sobie radzi, ile ma siły. No i dopiero stopniowo podwyższam mu te ciężary i zwracam uwagę na jego technikę. Jak widzę, że nie potrafi technicznie, to w życiu mu nie dam większych ciężarów, dopóki tej techniki nie zrobi tak, jak ma być. I pomalutku, pomalutku, po stopniu przygotowuję go do coraz większych ciężarów i to tak w ciągu paru miesięcy się zmienia. Technika pierwsze co, nie ciężar, to nie jest, ze mną nie jest ego trenowanie, tylko jest budowanie mięśni. No, ja tak
Właśnie zrobiłeś sobie dobrą reklamę, <laughs> naprawdę.
powinno być, tak powinno być.
E, ogólnie mm, sport siłowy jest też sportem wymiernym. Widzimy to, ile podnosimy, że coraz więcej. Czy to cię nakręca, czy co jest główną taką rzeczą, która cię motywuje do tego?
Wejść na sam szczyt i, i wygrać z najlepszymi.
Bardzo daleki cel, ale widzę, że tobie się udało.
Mm, daleki, ale nie, że nieosiągalny. Osiągnę to.
E, no jak na razie to dla nas też jesteś osobą, która cały czas gdzieś bryluje na szczytach. E, zbliża się, aha, przepraszam, jeszcze teraz pytanie. Jeżeli nie kulturystyka, jeżeli nie sporty siłowe, jaki by był twój wymarzony sport?
Właśnie wiele osób mnie to już pytało i, i się dziwią właśnie z moją odpowiedzią. Szczerze, to kulturystyka nie jest moją pierwszą miłością. Pierwszą miłością jako sportową to jest M M A, sztuki walki. Zawsze to chciałem robić od młodych lat, ale wtedy za moich czasów nie było jeszcze M M A, był boks. W tym czasie, co, co wszyscy chodzili na boks, ja zacząłem chodzić na siłownię. A że, a że szybko po prostu zacząłem y, y, zmieniać to ciało swoje i w, wciągnąłem się w to, spodobało mi się to, Nawet nie wiem kiedy, pięć sześć lat minęło, tak? Już dobrze wyglądałem i potem już było mi szkoda zrzucić tej masy mięśniowej, wrócić po prostu do dziesięć kilo mniej, czy tam piętnaście, schudnąć, żeby po prostu być szybszym i sprawniejszym w sztukach walki. I tutaj już właśnie, ale widocznie taka była moja droga.
No najwyraźniej. A myślisz coś takiego, że jak będzie sportowa emerytura, już nie będziesz przygotował się do, sztu- do kulturystyki, czy gdzieś będziesz chciał pochodzić sobie na sztuki walk?
Nie chcę tego jeszcze mówić, ale z tyłu głowy mam cały czas mój plan. Zobaczymy, jak będzie. Najpierw muszę zdobyć moją prokartę, postartować w Prodewizie, ale mam już następne plany.
Okej, dobrze, to jest, brzmi obiecująco.
Zobaczymy i dowiemy się w przyszłości.
Dobrze, e, mamy początek roku, ludzie robią sobie postanowienia, często noworoczne. Czy ty masz jakieś swoje postanowienie noworoczne?
Jak zawsze być lepszym człowiekiem, lepszym niż byłem wczoraj, tak? Pomagać wszystkim, którzy potrzebują mojej pomocy i ja jestem w stanie im pomóc. Zdobyć to, co chcę zdobyć i sobie wymarzyłem. No i wszystkie aspekty życia poprawiać na lepsze. Jak co roku.
Świetnie. A jeżeli ktoś, komuś chciałbyś tutaj powiedzieć parę słów, e, kto właśnie rozpoczyna sport siłowy, ma zamiar od stycznia właśnie chodzić na siłownię i żeby nie rezygnował, co byś dla nim, co byś mu powiedział?
Wyobraźcie sobie swoje cele tak wielkie, że aż będziecie się bali ich. I jeśli nawet nie wiecie, jak do tego dojść, to nie znaczy, że nie dojdziecie. Po prostu to oznacza, że musicie znaleźć drogę, jak do tego dojść. Nie poddawać się, determinacja, poświęcenie stuprocentowe, dwustuprocentowe nawet i dążenie do celu. Bo wszystko jest osiągalne, to wszystko zależy od was i wszystko jest w waszym umyśle i sercu. To tyle.
Uważam, że to piękne słowa i każdy powinien sobie wziąć je do serca. Z nowym rokiem tutaj w imieniu redakcji całej składam najserdeczniejsze życzenia i aby motywacja i siła, ciężka praca was nigdy nie opuszczała. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję.
Hej! Wow. <laughs> Słuchajcie, to było spotkanie. Wiele cech prawdziwego mistrza. Wiele rzeczy, na które dobry sportowiec powinien zwracać uwagę. Jak bardzo ważna jest ciężka praca i to psychiczne podejście. Bomba w ogóle, jeżeli chodzi o młodych sportowców, każdego, który chciałby się zająć jakimkolwiek tak naprawdę sportem. No i przy okazji zobaczycie, zobaczyliście, jak fajna, jak kolorowa może być kulturystyka. Do zobaczenia następnym razem. Pa!